Billy, proszę, porozmawiajmy. No właśnie, Katy chce ci coś powiedzieć. Ale ja nie chcę z wami rozmawiać. Billy, ja naprawdę nie chciałam, żebyś poczuł się odrzucony. Dopiero odnowiliśmy kontakt i mamy go tak szybko stracić? No właśnie, nie chciałyśmy cię w żaden sposób skrzywdzić. No ale też zrozum, że Katy nie jest tylko twoja i każdy ma prawo z nią spędzać czas. No chyba, że jesteście w związku, no ale nie zauważyłam tego, więc... A po drugie, ja jestem tylko jej przyjaciółką.
No ale...
Billy, ja przecież wiem, że popełniłam błąd. Nie powinnam była tak cię po prostu zostawiać. I wiem, że odebrałeś to źle, no bo sama cię zaprosiłam. I naprawdę wstyd mi, że tak się stało. Ja cię naprawdę, Billy, przepraszam. Nie, poczekaj. Katy, nie warto teraz. Zostaw go. Co ja najlepszego narobiłam? Jeny, normalnie jak z dziećmi. Dzięki wam, dziewczyny, że przygarnęłyście mnie do swojego grona. Smutno mi, że moja siostra tak się zaślepiła. Chciałabym ją odzyskać, no ale dopóki ma chłopaka, raczej to jest niemożliwe. Nie martw się, może Holly jeszcze odzyska rozum. Też mam taką nadzieję, że odzyskasz siostrę. Ja też mam taką nadzieję, no ale dziewczyny, nie mamy w ogóle żadnych dowodów na Huntera. Nie możemy powiedzieć, że on to zrobił, skoro nawet nie widzieliśmy tego. Ciężko mi było po tym, czego się dowiedziałam. No ale wiecie, nie mamy w ogóle żadnych, ale to żadnych dowodów. To mnie najbardziej martwi.
Jednym z dowodów jest na przykład to, że on mieszkał z Jacksonem. Oni mieli tylko oboje klucze, więc nie wiem, czy więcej dowodów trzeba. Ogólnie ja tu nie będę stawała między wami pod tym względem, że nawet nie wiem, o co chodzi, a po drugie, wnioskując to, co powiedziałyście obydwie, no to jak to można powiedzieć, obie strony macie po trochę racji i nie będę stawała po jednej z tych stron pod tym względem, że obydwie mówicie dobrze, tylko po prostu no, nie do końca się to skleja. Z jednej strony, no to muszę zająć miejsce Spektry pod tym względem, że to, że on z nim tylko mieszkał tam, przesiadywał i w ogóle, to nie jest ostateczny dowód na to, że on to zrobił. Tylko Darling też ma w sumie trochę racji pod tym względem, że Hunter tylko miał i on klucze do pokoju. Kto mógłby mieć jeszcze klucze do ich wspólnego pokoju? Oni przecież byli tylko we dwoje. No, ja mam takie same myśli co Draculaura. Nic się tu nie skleja w ogóle. I niby mamy dowód, niby nie mamy dowodu, no i tak wszystko się sypie. Ogólnie to sorry, że wam przerwę, ale przecież nie o tym rozmawiałyśmy. Rozmawiałyśmy o siostrze Poppy. Naprawdę zrobiła ogromny błąd, będąc z nim. Wiem to na własnym przykładzie. Niby fajny i w ogóle, po czym nagle znika i zdradza od razu. Musisz swoją siostrę wyplątać z tej relacji, bo jeżeli tego nie zrobisz, to naprawdę skończy tak jak ja. Taka fajna dziewczyna, a tak się niszczy. No ale powiedz mi, co ja niby mam zrobić? No, na pewno będzie wściekła, że wtrącam się w jej sprawy. Jeszcze nie daj Boże, brakuje, że mi powie, że jeszcze ja może się podkochuję w nim i dlatego chcę ich rozdzielić. Ona taka jest, wszędzie widzi negatywy. Naprawdę chciałabym coś zrobić, no ale wiadomo, zaraz będzie doszukiwać się swoich własnych stwierdzeń. Że niby to ja jestem ta zła, chcę rozbić ich związek i w ogóle. Choć na razie jak jej nic nie robi, no to będę spokojna. Jak zobaczę coś, no to wtedy będę już od razu alarmowała. Albo zwrócę się od razu do niego. Wybaczcie, kochane, ale ja już muszę iść. Trochę ci pomogę, darling, i pójdę przywitać kolejnych gości, którzy zostali zaproszeni na imprezę, która się już za niedługo odbędzie. A z tego, co dzisiaj wiem, no to miały przyjechać kolejne osoby.
A po drugie, musimy też o nich dbać. Oni tam siedzą w pokoju gościnnym, który użyczyła Raven. Ona użyczyła swój własny pokój, dlatego mieszka z tobą, darling. Nie zapominaj o tym, jeszcze przygotowania dziewczyny. Tu sporo osób przyjechało, więc nie chcę, by był jakikolwiek wstyd. Spoko, trochę pomyślę nad dekoracją, no bo wiadomo, już nam zniszczyli jedną. Pomyślę nad lepszą dekoracją i może coś wymyślę. W ogóle dobrze, że mi przypominasz. Z tego wszystkiego naprawdę zapomniałam o tej imprezie i o tym, że w ogóle mamy gości. Boże, ludzie czekają, a ja nic nie robię. Jeny, co jest ze mną nie tak? Dobra dziewczyny, ja się zbieram. Dobrze, Billy, teraz wdech i wydech. Spokojnie, nie tak gwałtownie, powoli. Teraz jesteś w pokoju. Co widzisz? Widzę ściany. A coś konkretniejszego? Nie, tylko jakieś zwykłe ściany. Oj, to jest źle z tobą, człowieku. Wybacz, że ci przerwę, ale Cupid, czy ta twoja terapia miłosna jest bezpieczna? I czy jest okej? Nie przeszkadzaj teraz, Billy jest w hipnozie. Poczekaj, jak skończę seans, wtedy pogadamy. Teraz widzę jakąś czarną dziurę. Skup się na tej dziurze i powiedz, co widzisz w niej. Boże, wstaję, wychodzę. To dziura, która się nie kończy. I jestem ubrany w sukienkę. Billy, jest z tobą źle, budź się, hej, budź się. Cupid, co się dzieje? Z tobą ewidentnie jest coś nie tak. Muszę zmienić dostawcę. Cupid, naprawdę pytam, co się dzieje. Radzę ci się uodpornić na stres, ponieważ ta przepowiednia niestety niedobrze wróży. Czarna dziura w pokoju oznacza, że przez ten czas niestety nie będzie ci się dobrze żyło. Przepraszam, ale naprawdę musi być z tobą źle.
Dobrze, to ja teraz pójdę do łazienki i zaraz wrócę. Czy ta twoja miłosna terapia pomaga? Tak, oczywiście, że pomaga. Że później niestety większość nie chciała być w związku. Hihi. Ty z tego Billy'ego normalnie robisz jakiegoś debila. Chłopak ma kłopoty, a ty zamiast mu doradzić, to robisz jakieś beznadziejne seanse. A później to wygląda, jakby się naćpał. No nie bądź taka, nie jest tak źle. No cóż, jest bardzo źle. Hihi. Dobra, już wróciłem. Czy dalej będziemy to kontynuować? Na dzisiaj wystarczy tej pomocy i przepowiedni, Billy. Jutro się do mnie zgłoś. No dobrze. Z kim ja żyję? Nie mam pojęcia. Naprawdę jesteś taka tępa? Ja robię to, co chcę i nikt nie będzie mi tutaj rozkazywał. To ja będę się mściła na tych larwach. Zniszczyły mi życie. Hunter to samo. Nagle sobie znalazł inną. Mam swoje źródła, więc tak to wiem, co się dzieje. <laughs> Jeszcze trochę przytrzymamy tą żmiję, a później niech Darling sobie robi, co chce. Ale chcę mieć jak najwięcej informacji na ich temat. Z tobą po prostu jak z niemowlakiem. Jakbyś nie potrafiła inaczej tego wszystkiego załatwić. Zaczynam żałować, że wszedłem z tobą w taki układ. Myślałem, że będziemy niszczyć, a ty tak naprawdę robisz z siebie po prostu jakąś wywłokę. Ha, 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 to wejdź ze mną w układ. Uwielbiam czaić się jak żmija i atakować w niespodziewanym momencie. Ja w mojej grupie nie toleruję śmiesznych aktów. Bo jak dla mnie to tylko strata czasu. A takimi kłótniami, no to wątpię, żebyście doszli do porozumienia. Wy jesteście tacy tępi i na dodatek jak domino, szybko już upadliście. Takim gównem to nic nie zdziałacie. Jeszcze takiego amatorstwa to ja nie widziałam. Hu, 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 pani, jakie podejście. No taki ktoś, to ja rozumiem. Jeżeli mnie zostawisz, to wiesz, co cię czeka. Wszyscy się dowiedzą, kim tak naprawdę jesteś. <laughs> Zamknij mordę, szczeniaku, rozmawiam. Twoja godność już dawno wylądowała na poziomie fistaszka. A raczej, przepraszam, zapomniałem, ty już jej w ogóle nie masz. Mam dla ciebie idealną ofertę, mój drogi. Podobasz mi się z takim charakterem. Moja propozycja to...
Pomożesz mi trochę z tymi dekoracjami? Naprawdę nie wiem, co robić. Spectra mi dzisiaj przypomniała o gościach. Wiesz, jak mi było wstyd? Spokojnie, pomogę ci, obiecuję. Tylko mam jeden warunek. Widzę, że coś się z tobą dzieje. Proszę, powiedz mi, co to takiego? Może pomogę. Chciałabym ci powiedzieć, no ale raczej chyba nie mogę. Od tego zależy życie jednej osoby i nie chciałabym, żeby ktokolwiek się dowiedział, że ja to powiedziałam. Dobrze czułam, że to coś poważnego. Obiecuję ci, że nikt się nie dowie o tym, że ty mi powiedziałaś. Naprawdę, powiedz mi, a może znajdziemy rozwiązanie problemu. Drakulisa porwała mi moją siostrę. Spokojnie, opowiedz mi wszystko ze szczegółami. Kochanie, witaj w miejscu, w którym wszystko się zaczęło. To jest powód, dla którego wszyscy mnie tak nienawidzą, mimo że ja naprawdę tego nie zrobiłem. Jeny, co tu się stało? Wierzę ci, kochanie, że tego nie zrobiłeś. Naprawdę nie byłbyś w stanie tego zrobić. Muszę znaleźć dowody na moją niewinność, bo każdy będzie myślał, że naprawdę to zrobiłem. I ja ci pomogę. Te lampucery zobaczą, że tak naprawdę nie ty to zrobiłeś. Znajdziemy razem dowody na twoją niewinność. Mam nadzieję, że tak się stanie. Może w końcu pokażę, że jestem niewinny. Rozejrzyjmy się tutaj. Może coś znajdziemy.